Dziś, z ciężkim sercem, ale pełnym nadziei, przynoszę wam wiadomości, które wstrząsną fundamentami waszej wiary. Wiatr zmian wieje nad nami, niosąc echo pożegnania, które będzie rezonować przez wieki. Agnes Sasagawa, czczona wizjonerka z Akity, zostawiła nam ostateczne przesłanie, duchowy testament, który może być kluczem do zrozumienia burzliwych czasów, które nadchodzą. Wyobraźcie sobie, że zostajecie obudzeni w środku nocy przez delikatny, ale pilny głos. Głos, który szepcze wam do ucha, słuchaj, bo czas jest bliski. To właśnie spotkało Agnes w ciszy jej skromnego domu w Akicie. A teraz, drodzy przyjaciele, nadszedł czas, aby podzielić się z wami jej ostatnimi słowami, słowami, które mogą zmienić bieg historii. Ale zanim zagłębimy się w to niezwykle ważne przesłanie, proszę was, abyście na chwilę się zatrzymali. Zamknijcie oczy, weźcie głęboki oddech i dołączcie do mnie w tej modlitwie. Wszechmogący Boże, otwórz nasze serca i umysły. Uczyń nas otwartymi na Twoje słowo, przekazywane przez Twoją pokorną służebnicę Agnes. Daj nam siłę, by przyjąć prawdę, bez względu na to, jak trudna może być, i odwagę, by działać zgodnie z Twoją wolą. Prowadź nas w tych niepewnych czasach i pomóż nam być latarniami nadziei w coraz ciemniejszym świecie. Amen. Jeśli ta modlitwa rezonuje w waszych sercach, zapraszam was do pozostawienia komentarza z słowem Amen. Dołączcie do tej wspólnoty wiernych, gotowych stawić czoła wyzwaniom, które nas czekają. A teraz, drodzy przyjaciele, przygotujmy się na wysłuchanie słów Agnes, słów, które mogą być ostatnim ostrzeżeniem przed wydarzeniami, które zmienią świat, jaki znamy. Moje drogie dzieci, zaczyna swoje przesłanie Agnes, czas wielkiej trwogi jest bliski. Widziałam łzy Matki Bożej płynące obficie, nawadniające suchą ziemię naszych serc. Niebo płacze nad ludzkością, która coraz bardziej oddala się od ścieżki prawości. Te słowa, moi przyjaciele, nie są tylko ostrzeżeniem, ale krzykiem alarmu. Agnes kontynuuje, widzę burzę na horyzoncie, nie tylko na niebie, ale w sercach ludzi. Wiara się chwieje, miłość stygnie, a nienawiść rośnie jak trujący chwast w ogrodzie, który niegdyś był bujny. Zatrzymajmy się na chwilę, by zastanowić się nad tymi słowami. Czy nie wydaje się wam, że doskonale opisują świat, w którym dziś żyjemy? Rozejrzyjmy się, podzielone rodziny, narody w konflikcie, sama natura, która wydaje się buntować przeciwko nam. Czyż nie są to znaki, o których mówi Agnes? Ale jej przesłanie na tym się nie kończy. Agnes oferuje nam jeszcze bardziej szczegółową wizję tego, co może się wydarzyć. Widzę trzy wielkie próby, którym ludzkość będzie musiała stawić czoła. Pierwsza będzie wstrząsem, który zachwieje fundamentami ziemi, nie tylko fizycznie, ale i duchowo.
Wielu straci wiarę, inni odnajdą ją w głębinach rozpaczy. Drodzy przyjaciele, nie możemy zignorować tych słów. Musimy się przygotować. Nie z lękiem, ale z siłą, która pochodzi z wiary. Agnes ostrzega nas nie po to, by nas przestraszyć, ale by dać nam szansę na wzmocnienie naszego ducha, zanim burza nas dosięgnie. Druga próba, kontynuuje Agnes, będzie wielkim oszustwem. Kłamstwo tak przekonujące, że nawet najwierniejsi mogą być skłonni w nie uwierzyć. Będzie to czas, w którym prawda będzie wydawać się szaleństwem, a szaleństwo prawdą. Tylko ci, którzy pozostaną niezłomni w wierze i miłości do Boga, będą w stanie przejrzeć tę zasłonę iluzji. Te słowa przypominają nam, jak ważne jest pozostanie czujnym, by nie dać się zwieść fałszywym obietnicom świata, który coraz częściej odwraca się od Boga. Musimy być latarniami prawdy na oceanie kłamstw. Trzecia i ostatnia próba, mówi Agnes drżącym głosem, będzie najtrudniejsza. Będzie to czas, w którym dobro będzie wydawać się pokonane, w którym siły ciemności będą wydawać się triumfować. Wielu straci nadzieję, wierząc, że Bóg nas opuścił. Ale mówię wam, moje drogie dzieci, że właśnie w tym momencie światło Boga zaświeci jaśniej niż kiedykolwiek. Te słowa, moi przyjaciele, są wezwaniem do nadziei. Nawet w najciemniejszych chwilach, kiedy wszystko wydaje się stracone, musimy pamiętać, że ostateczne zwycięstwo należy do Boga. Nasza wiara zostanie poddana próbie, jak nigdy wcześniej, ale to właśnie przez te próby wyjdziemy silniejsi, bardziej oczyszczeni, bliżej serca Boga. Ale Agnes nie zostawia nas tylko z ostrzeżeniami i przepowiedniami nieszczęść. Oferuje nam także przewodnictwo, latarnię nadziei w tych burzliwych czasach. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się, jak nigdy dotąd. Różaniec będzie waszą najpotężniejszą bronią przeciwko ciemności, która się zbliża. Każde zdrowaś Maryjo będzie jak strzała światła przebijająca serce ciemności. Te słowa przypominają nam o znaczeniu modlitwy, nie jako pustego rytuału, ale jako prawdziwej broni duchowej. W świecie, który coraz częściej drwi z wiary i kpi z pobożności, jesteśmy wezwani do bycia wojownikami modlitwy, niestrudzonymi w naszym oddaniu. Pośćcie, kontynuuje Agnes, nie tylko od jedzenia, ale od wszystkiego, co oddala was od Boga. Pośćcie od gniewu, od osądzania, od egoizmu. Karmcie swoje duchy miłością, współczuciem i przebaczeniem. Te słowa wzywają nas do spojrzenia poza zewnętrzne praktyki naszej wiary. Prawdziwy post, przypomina nam Agnes, nie polega tylko na wstrzemięźliwości od jedzenia, ale na głębokiej odnowie duchowej. Jest to zaproszenie do oczyszczenia nie tylko naszego ciała, ale także naszej duszy. I wreszcie, kończy Agnes stanowczym głosem, kochajcie. Kochajcie, jak nigdy wcześniej. Kochajcie swoich wrogów, módlcie się za tych, którzy was prześladują. Bo to w miłości znajdziecie siłę, by przetrwać każdą próbę, to w miłości zobaczycie twarz Boga.
Te słowa, moi przyjaciele, są być może najtrudniejsze do wdrożenia, ale także najważniejsze. W świecie podzielonym przez nienawiść i uprzedzenia, jesteśmy wezwani do bycia żywymi świadkami miłości Boga. Miłości, która nie zna granic, która nie poddaje się w obliczu niesprawiedliwości, która przebacza siedemdziesiąt razy siedem. Ale przesłanie Agnes na tym się nie kończy. Oferuje nam także wizję nadziei, obietnicę odnowy, po burzy, mówi, nadejdzie czas wielkiego pokoju. Epoka, w której serce człowieka w końcu będzie w harmonii z sercem Boga. Ale ten pokój nie nadejdzie bez ofiary. Każdy z was będzie wezwany, by zrobić swoją część, by być narzędziem Boga w tej wielkiej odnowie. Te słowa przypominają nam, że mimo trudności, które nas czekają, na końcu tunelu jest światło. Obietnica lepszej przyszłości, świata przemienionego miłością Boga. Ale ta obietnica nie jest zaproszeniem do bierności. Wręcz przeciwnie, jest wezwaniem do działania, zaproszeniem do aktywnego uczestnictwa w tej wielkiej przemianie. Nie bójcie się, nawołuje nas Agnes, bo Bóg jest z wami. Matka Boża otula was swoim ochronnym płaszczem. Nawet w najciemniejszych chwilach pamiętajcie, że nigdy nie jesteście sami. Te słowa pocieszenia są balsamem dla naszych niespokojnych dusz. W świecie, który często sprawia, że czujemy się samotnie i opuszczeni, Agnes przypomina nam, że zawsze jesteśmy pod miłującym spojrzeniem Boga i matczyną opieką Matki Bożej. I teraz, kończy Agnes drżącym z emocji głosem, muszę was opuścić. Mój czas na tej ziemi dobiega końca, ale moja miłość do was, moje drogie dzieci, będzie trwać przez całą wieczność. Pamiętajcie moje słowa, żyjcie nimi każdego dnia. Bądźcie światłem w ciemności, miłością w nienawiści, nadzieją w rozpaczy. Tymi słowami, moi przyjaciele, Agnes nas opuściła. Jej śmiertelne ciało zgasło, ale jej duch nadal żyje przez jej przesłanie. Przesłanie, które jest teraz w naszych rękach, pochodnia, którą jesteśmy wezwani nieść dalej. Co zrobimy z tym przesłaniem? Odłożymy je na bok, uważając je za zbyt trudne, zbyt niewygodne? Czy przyjmiemy je jako cenny przewodnik, mapę do nawigowania po burzliwych czasach, które nas czekają? Wybór należy do nas. Ale pamiętajcie, moi przyjaciele, że każdy wybór ma konsekwencje. Słowa Agnes nie są tylko ostrzeżeniem, ale także obietnicą. Obietnicą odnowy, przemiany, przyszłości, w której miłość Boga będzie panować najwyżej. Zbliżając się do końca tego przesłania, zachęcam Was do głębokiego zastanowienia się nad tym, co usłyszeliście. To nie są tylko słowa, ale ziarna zmiany zasiane w naszych sercach. Od nas zależy, czy je zasiać, czy pielęgnować naszą wiarą i miłością. A teraz, zanim zakończę, pozwólcie, że Was zaproszę. Jeśli to przesłanie poruszyło wasze serce, jeśli czujecie pragnienie, aby pogłębić te tematy, aby być częścią wspólnoty, która przygotowuje się do stawienia czoła przyszłym wyzwaniom z wiarą i odwagą, zapraszam was do subskrybowania naszego kanału YouTube.
Tam znajdziecie dalsze refleksje, prowadzone modlitwy i aktualizacje na temat proroczych wydarzeń, które mają miejsce na świecie. Razem możemy stworzyć sieć światła, bastion przeciwko ciemnościom, które grożą pochłonięciem świata. Aby subskrybować, to proste, kliknijcie przycisk subskrybuj pod tym filmem i aktywujcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy publikujemy nową treść. Nie przegapcie okazji, aby być częścią tej ważnej misji. Na koniec, moi przyjaciele, pamiętajcie o słowach Agnes, módlcie się, pośćcie, kochajcie. Te trzy proste słowa zawierają całą mądrość, jakiej potrzebujemy, aby stawić czoła nadchodzącym czasom. Niech będą waszym codziennym mantrą, waszym przewodnikiem w każdej decyzji, waszym pocieszeniem w każdej próbie. Wiatr pożegnania wieje nad nami, niosąc ostatnie słowa Agnes. Ale nie jest to wiatr rozpaczy, lecz wiatr odnowy, oczyszczenia. Pozwólmy mu poprowadzić nas ku przyszłości pełnej nadziei, odnowionej wiary, głębszej miłości. Niech pokój Chrystusa będzie z wami wszystkimi. I pamiętajcie, nie jesteście sami w tej podróży. Jesteśmy wszyscy zjednoczeni, jedna wielka rodzina w Chrystusie, gotowa stawić czoła razem każdemu wyzwaniu, które może przynieść przyszłość. Dziękuję za wysłuchanie. Niech Bóg was błogosławi i zawsze chroni.